Ten wąski wiadukt przy ulicy Batorego to zmora pieszych i kierowców, którzy codziennie muszą pokonać ten krótki odcinek. Władze miasta doszły do porozumienia z PKP i już słyszymy zapewnienia, że wiadukt doczeka się kompleksowej przebudowy. Konkretne terminy nie padają, ale prawdopodobnie będzie to początek przyszłego roku. Władze miasta ogłaszają i rozstrzygają kolejne przetargi na budowy lub remonty strategicznych dróg w mieście. To rondo w sąsiedztwie wspomnianego wiaduktu będzie przebudowane i z tego miejsca wjedziemy w nową ulicę aglomeracyjną. Cztery pasy poprowadzą stąd aż do Zjednoczenia, a budową nowej drogi zajmie się firma Budimex z Warszawy.
Budimex ma na to czas do sierpnia przyszłego roku. Firma dobra, sprawdzona, budująca obok odcinek S3, a więc ma zaplecze, plac budowy, wszystko to jest też dla nas bardzo ważne.
Z trasą aglomeracyjną wiążą się też prace przy Dworcowej. Chodzi o nową kanalizację i odprowadzenie wody, tak aby deszczówka nie zalewała wyremontowanego dworca i nie utrudniała przejazdu. Przy Dworcowej będzie też pracować druga firma. Przypominamy, na terenie od wiaduktu aż do dworca głównego PKP firma Skanska wybuduje nowoczesne centrum przesiadkowe. To również może wiązać się z utrudnieniami w ruchu.
Nie będzie takiego skandalu, bo tutaj kierowcy podnoszą alert, że może dojść do sytuacji, w której no, część miasta będzie nieprzejezdna kompletnie.
Tak. Czekamy tylko na wybór wykonawcy przebudowy ulicy Westerplatte, tak żeby można było wszystkie trzy firmy, a więc Skanską, która realizuje centrum przesiadkowe, Budimex, który realizuje przebudowę ulicy Dworcowej i budowę trasy aglomeracyjnej oraz tego wykonawcę, który będzie przebudował Bohaterów Westerplatte. Chcemy, aby spotkali się i oczywiście przy naszym udziale tak dopracowali organizację ruchu, aby ona w sposób najmniej uciążliwy była dla mieszkańców.
Budowa centrum przesiadkowego ma zakończyć się w marcu przyszłego roku, trasy aglomeracyjnej w drugiej połowie 2018. Natomiast w tym roku ma ruszyć przebudowa jednej z głównych ulic Zielonej Góry, czyli Bohaterów Westerplatte. Przebudowa ma zakończyć się przed winobraniem. Wykonawca tego zadania jeszcze nie jest znany, ale tak jak w przypadku Dworcowej Batorego, także przy Westerplatte trzeba będzie się liczyć z utrudnieniami. Więcej na temat inwestycji drogowych planowanych przez miasto oraz rewitalizacji terenów zielonych i rekreacyjnych w Zielonej Górze w najnowszej odsłonie
Okazało, instytucji, która oceniała powtórną ocenę.
Czekamy na to
Tak, czekamy, mamy nadzieję, że
programu Puls Miasta.